Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Dziś mam dla Was przegląd najnowszej gazetki promocyjnej sieci Netto, która obowiązuje już od poniedziałku. Przygotujcie się na moc atrakcyjnych ofert i na dobry początek tygodnia z Netto. Jeśli szukacie świeżych produktów, inspiracji na codzienne posiłki lub po prostu chcecie skorzystać z wyjątkowych promocji, to właśnie tutaj znajdziecie wszystko, czego potrzebujecie. W najnowszej gazetce Netto znajdziecie bogaty wybór produktów spożywczych w atrakcyjnych cenach. To doskonały moment, aby uzupełnić zapasy w kuchni i cieszyć się wysokiej jakości produktami bez nadwyrężania budżetu. Netto zadbało o to, aby każdy znalazł coś dla siebie, od zdrowych przekąsek, poprzez produkty idealne na szybki obiad, po niezbędne artykuły do codziennego użytku. Jednym z najważniejszych punktów w tej ofercie tygodnia są nowości, które właśnie pojawiły się na półkach w Netto. Warto zwrócić uwagę na te produkty, bo to nie tylko okazja do spróbowania czegoś nowego, ale też szansa na odkrycie przyszłych ulubieńców w kuchni, czy to nowe smaki, czy też innowacyjne rozwiązania. Netto nieustannie zaskakuje swoją ofertą. Dzięki tej ofercie zakupy i początek tygodnia w Netto będzie nie tylko udany, ale także oszczędny, niezależnie od tego, czy planujecie większe zakupy, czy tylko uzupełniacie zapasy. Netto ma wszystko, czego potrzebujecie. Tak więc ja już uciekam. Pamiętajcie, by śledzić nasze kolejne filmy i być na bieżąco z najlepszymi ofertami. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału i zostawić komentarza, w którym podzielicie się swoimi ulubionymi ofertami z Netto. Dzięki za oglądanie i życzę Wam udanych zakupów oraz miłego początku tygodnia.
Miasto jeszcze śpi pod światłem dnia. Kroki cichsze niż zwykle są.
Po świętach wszystko brzmi inaczej, jakby czas zwolnił znów. W kalendarzu czyste kartki, bez planów, bez wielkich słów.
Pierwsze dni stycznia uczą mnie, że wystarczy być tu. Nie trzeba biec, nie trzeba wiedzieć, dokąd iść. Ten moment mówi: zatrzymaj się na chwilę dziś. Pierwsze dni stycznia, spokojny rytm serca mam, bez obietnic na jutro, bez ciężaru dawnych spraw. Pierwsze dni stycznia, oddech, co prowadzi mnie. Każdy krok jest wystarczający, kiedy idę tak, jak chcę.
Poranki pachną jeszcze ciszą, kawa stygnie wolniej dziś. Myśli układają się same, bez pośpiechu, bez presji.
Nie wszystko musi mieć odpowiedź, nie wszystko trzeba znać. Czasem nowy początek to pozwolić rzeczom trwać.
Ten dzień jest mój, bez wielkich ram. Niech płynie lekko, tak jak sam
chcę trwać. Pierwsze dni stycznia, spokojny rytm serca mam, bez obietnic na jutro, bez ciężaru dawnych spraw. Pierwsze dni stycznia, światło miękkie jak sen, uczy się od nowa siebie dzień po dniu, krok za krokiem.
Może nie muszę zaczynać od nowa, wystarczy wrócić tam, gdzie wszystko było proste, gdzie wystarczał zwykły plan.
Pierwsze dni stycznia,
Cisza mówi więcej niż słowa.
Niech ten czas zostanie ze mną jeszcze chwilę, jeszcze trochę.
Poranek budzi się znów, a ja łapię codzienny swój ruch. Prosty krok między półkami, a świat od razu tańczy z nami. W tych małych chwilach jest coś, co prowadzi dzień za ręką wprost. I czuję znów ten znajomy vibe, co układa wszystko tak, jak chcę mieć. Tu odnajduję swój rytm w lekkim kroku, w zwykłym dniu, gdzieś pomiędzy tym wszystkim. Każda chwila dodaje mi sił, by iść przed siebie, łapać swój beat. I choć to zwyczajny dzień, właśnie w nim ukryty jest cały mój sens. Tu odnajduję swój rytm, jak radiowy hit, co płynie we krwi. Kolory tańczą wzdłuż ścian, a ja znów łapię dobry stan. Codzienność płynie jak sound, który zawsze niesie mnie tam. W tych małych chwilach jest coś, co prowadzi dzień za ręką wprost. Tu odnajduję swój rytm w lekkim kroku, w zwykłym dniu, gdzieś pomiędzy tym wszystkim. Każda chwila dodaje mi sił, by iść przed siebie, łapać swój beat. I choć to zwyczajny dzień, właśnie w nim ukryty jest cały mój sens. Tu odnajduję swój rytm, jak radiowy hit, co płynie we krwi.